Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście Wojtek i miło mi was gościć w kolejnym odcineczku ze Stardew Valley. Moi drodzy, moi mili, w poprzednim odcinku, jeżeli dobrze pamiętacie, próbowaliśmy wyłowić... O, jutro znowu będzie burza. Nice. Sympatycznie, ale słuchajcie, będziemy dalej próbować łowić squida. Ja wiem, ja wiem. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że to jest tak nudne jak flaki z olejem, ale słuchajcie, musimy go wyłowić. Musimy, po prostu musimy. I mnie ta ryba chyba będzie prześladować do końca życia, także mam wielką nadzieję, że dzisiaj nam się uda to zrobić. Byłbym z tego powodu bardzo, bardzo wdzięczny, bardzo, bardzo wdzięczny. Ech, więc jak to wyjdzie, to zobaczymy. Dobra, Ancient Fruity widzę za 3 dni. Standardowo jeszcze pozbierajmy sobie może... Chociaż nie, nie będziemy zbierać. Idziemy łowić to dziadostwo. Tylko teraz tak. A mały, delikatny porządek. Powrzucajmy wszystko, co nam jest niepotrzebne. Widzę, że znowu będziemy musieli zrobić, ale mamy Dish of the Sea 5 sztuk, więc sobie je weźmiemy, żebyśmy mieli więcej tutaj skilla. I co? I chyba muszę zrobić kolejną skrzynkę, bo nie mam miejsca. A czekajcie, czy ja już mam dostęp do skrzynki? Nie, nie mamy jeszcze dostępu do skrzynki kamiennej. I dzięki wam za informację odnośnie tego, że klucz dostaje się za 60 skarbów, a nie za 50. Więc będziemy musieli niestety czy niestety jeszcze kilka dołożyć. Potrzebuję copper bar, to weźmy może 2 i standardowo 20 sapa. O, nie widzę, ile biorę. 15, 16, 17. Dobra, <clears throat> jest 20. To sobie wszystko pozostawiajmy, co tutaj oczywiście możemy. Wytwórzmy sobie dodatkowo 2 trap boberki. No i dobra, na razie zostawię sobie wszystko tutaj tak, jak jest. Dzisiaj oczywiście mamy też cygankę, więc myślę, że o tej godzinie 13, w momencie, kiedy nam się to skończy, po prostu sobie pójdziemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale naprawdę jestem... Już nie powiem nawet co. Już nie powiem nawet co. Dobra, mamy 84 przynęty z tego, co widzę, więc liczę na to, że nam wystarczy. Oby. Oby, oby. Dzisiaj plus jest taki, że nikt nie ma urodzin na szczęście, więc tutaj też nie będzie jakiegoś większego problemu. I zaraz sobie zjemy i będziemy łowić. Zastanawiam się, wiecie co, czy łowić w sumie w tym miejscu, czy może kawałek dalej? Może kawałek dalej, mam wrażenie, jakby tutaj, nie wiem, może źle coś brało. Dobra, łówmy w tą stronę. Także słuchajcie, musimy wyłowić squida. <laughs> To jest w chwili obecnej najważniejsza dla nas rzecz. I to jest takie nasze zadanie. Mamy teoretycznie jeszcze 2 dni będziemy mieli na to, żeby go wyłowić. Tylko że nie. Jeden dzień. Dzisiaj i chyba następny. Dlatego, że będziemy mieli festiwal Moonlight Jelly, to się chyba nazywa? Czyli będą te Jak one mają? Boże. Meduzy. Więc to sobie też przyjdziemy, tylko że niestety nie będziemy mogli tutaj przyjść, dlatego że okazuje się, że tu będzie właśnie festiwal, więc przez cały dzień nie będziemy mieli dostępu do plaży, więc no musimy wyłowić to w ciągu 2 dni w grze. Nie ma wyjścia. Jeden squid, chociażby jeden squid. Ale ja już widzę, że mamy po prostu takiego pecha do tego, że to się w pale nie mieści, aczkolwiek jak widzicie mam plus 3 skilla. W związku z tym tutaj też jest plus taki, że no mamy ten nasz znacznik znacznie, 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 znacznie większy. Nie widzę, żeby... Aha, dobra, czyli zniknęła mi tutaj ikonka Robin. Generalnie muszę upgrade'ować mody. O. Stój! No szlag by cię trafiło, ty pieruńska szatańska rybo. <laughs> O, dlaczego to jest takie gówno trudne? Dlaczego? No już legenda była łatwiejsza. <clears throat> Przynajmniej się tak nie rzucała. O, naprawdę autentycznie mam dość. Nie wiem, dlaczego ten squid jest tak pieruńsko trudny do wyłowienia. Nie mam bladego pojęcia. Wiecie, może to być kwestia też spowodowana tym, że squid właśnie w fishpondach daje sporo fajnych rzeczy. Ale nie pamiętam, jak było ze squidem w poprzednich przypadkach, gdzie nie było jeszcze fishpondów. Nie wiem, czy on też był aż tak bardzo pioruńsko trudny do wyłowienia, ale porównywalny jest z legendarnymi rybami, więc no cóż zrobimy? Nic nie zrobimy. Musimy próbować. Ale sami widzieliście, no kurczę, nie jestem w ogóle, pomimo tego, że mamy ten lepszy spławik, który zapobiega nam szybszemu spadaniu tego paska z wyłowieniem ryby, to i tak jest do cholery pioruńsko ciężko. Strasznie ciężko. A jakby nie patrzeć, mamy 11 poziom w chwili obecnej, ponieważ mam jedzenie, które zwiększa mi plus 3 fishingu, więc... A, czarodziej. My dzisiaj do czarodzieja jeszcze musimy iść. Zapomniałem, bo w poprzednim odcinku, jeżeli dobrze pamiętacie, ubiliśmy tego typka, więc myślę, że jak wybije godzina 13, to od razu pojedziemy. Tak, bo mamy Talk to Wizard. Mamy 3 godziny na to, żeby wyłowić squida, nie? Oh, 3 godziny! I tak na dobrą sprawę 2 dni. Znaczy, właściwie to już nie 2 dni. Jeden dzień. Jeden dzień i 2, i 3 godziny dokładnie, o. Ale patrzcie, no mówię wam, będę mieć pecha, no będę mieć po prostu pecha z tym squidem.
Poproszę squida. Stardew. <laughs> Dzięki za seaweeda. O, 2 godziny i 20 minut na to, żeby to dziadostwo wyłowić. Znowu nic. Wiecie co? Ja muszę zobaczyć jedną rzecz. Squid. Nie, nie squid. O matko, jak się to nazywało? O Jesus, mam na końcu języka. Oktopus. Czekajcie, Spring. Aha, czyli możemy na Ginger Island ewentualnie łowić, no ale to. No jest tragedia, jest tragedia, jest naprawdę tragedia z tym. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy kiedykolwiek miałem aż tak duże trudności z wyłowieniem tej ryby. Wydaje mi się, że nawet lava ila chyba szybciej mi się kiedyś udało wyłowić niż to badziewie. Chociaż szczerze, może nawet podobnie było. Także słuchajcie, może dzisiaj zróbmy tak. Mamy jeszcze do wyłowienia super cucumbery, więc zrobimy to samo co w poprzednim odcinku. Czyli ogarniemy sobie tutaj wszystko, co mamy do zrobienia. Wrócimy sobie tutaj, wyłowimy super cucumbery, żebyśmy mieli na ten maksymalny poziom, żebyśmy dostawali po prostu iridium. I jutro znowu będziemy musieli tu przyjść, pod warunkiem, że jutro nie jest event, ale wydaje mi się, że event jest chyba ostatniego dnia lata. 28 właśnie chyba. Więc teoretycznie jeszcze ten jutrzejszy dzień, powiedzmy, będziemy mieli na wyłowienie tego gówna, no. <laughs> Umówmy się szczerze. Od ilu? Od 21, 22, 5 odcinków próbuję to wyłowić. Nie dość, że udało nam się wyłowić legendę i to jeszcze po prostu w trybie mega szybkim, a tego badziewia nie mogę, no kurczę, dajcie spokój. Tylko że minusem tego będzie, jeżeli wyłowimy tylko jednego squida, właściwie oktopusa, nie squida, to będzie niestety to, że będziemy czekać bardzo, bardzo długo, aż one się po prostu zaczną rozmnażać. No jedynym ratunkiem dla nas to jest odblokowanie sobie Ginger Island, ale ja też nie wiem, jak Ginger Island konkretnie wygląda i jak to wszystko tam się prezentuje, więc no cóż, zobaczymy. Super, mamy pół godziny. Pół godziny.
I niestety to jest ostatnia nasza szansa na wyłowienie squida, bo mówię, tylko niestety latem od 6 do 13 można go wyłowić i to jest wszystko. Dziękuję, pierwsza. No i to nie jest squid, no i zajebiście. O, zen, zen, zen. Ale widzę, że nam się nawet enchant skończył, w sensie skill. Dobra, to teraz tak, pędzimy do cyganeczki. Zobaczymy, co tam u niej będzie, może będziemy mieli jakieś fajne rzeczy. Wrócimy sobie na farmę. Zrobię mały porządek i może, słuchajcie, no nie, no trzeba by tego super cucumbera ogarnąć, ale możemy pójść jeszcze na chwilę do kopalni i tam spróbować wyłowić Spicy Ela. Jeżeli udałoby mi się wyłowić Spicy Ela, to też byłoby fajnie, więc nie byłoby problemu. Dla Shane'a Spicy Berry, to jutro będziemy... A, no tak, jutro musimy jeszcze się po otoczeniu przejść, nie? Wait, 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 wait. Poczekajcie, czarodziej ma... A, nie ma pokazane, do której jest otwarty. Tak, 28, czyli jutro będzie ostatni dzień, jeżeli będziemy mogli cokolwiek wyłowić, jeżeli chodzi o oktopusa, więc jeżeli jutro się nie uda, no to koniec. Będziemy musieli czekać na Ginger Island, bo może się okazać tak, że uda nam się Ginger Island zrobić jeszcze w tym pierwszym roku. Ale to wiecie, gwarancji tak na dobrą sprawę też nie ma, umówmy się. Bo wszystko jest uzależnione od tego, jak szybko uda nam się Community Center chyba skończyć. I potem jeszcze i tak, i tak będziemy mieli, jeżeli dobrze pamiętam, będziemy musieli pomóc Williamu w kilku rzeczach. I teraz pytanie jest do was. Czy ja muszę mieć z Williem jakąkolwiek relację podbitą odnośnie Ginger Island, czy to mi się po prostu odblokuje po skończeniu Community Center? Bo do tego czasu endgame'owego nie doszedłem, więc nie wiem, na jakiej zasadzie to ma być tam, powiedzmy, że traktowane. Czy ja coś mam dla czarodzieja? Nie mam nic, co mógłbym mu dać. Więc dobrze, kierunek cyganeczka. I teraz tak, wrócimy, to będziemy musieli zebrać hopsy, będziemy musieli ogarnąć zwierzaki. No i co? Zobaczymy, ile tam super cucumberów w ogóle mamy, bo jestem ciekaw. O! Jeden miód. Czy ja chcę miód? Pufferfish Quality Sprinkler 1350. Właściwie mogę kupić, czemu nie? Czy miód był do czegokolwiek potrzebny? Wydaje mi się chyba, że nie. Jeżeli chodzi o Community Center. Tu mi są jabłka potrzebne. No mówię, musimy też upgrade'ować dom jeszcze koniecznie, więc myślę, że tutaj jak już upgrade'ujemy stodołę, no to już będziemy mieli to zaliczone. Więc jakby będziemy chyba właśnie ogarniać chałupę. No i oczywiście musimy, to może zróbmy tak, pierw ogarniemy sobie dom do upgrade'u, a później ogarniemy sobie A później ogarniemy sobie szopę i to wszystko. Także myślę, że w pierwszym tygodniu jesieni wszystko się nam jakoś ładnie uda zrobić. Oby. Ale kurczę, ten oktopus pierdzielony to naprawdę, słuchajcie, nie daje mi... To jest, nie ma zmiłuj się. Naprawdę, nie ma zmiłuj się. Dzisiaj może jeszcze, wiecie co, spróbujemy tego Spicy Eela właśnie wyłowić. Myślę, że można by się o to pokusić. I tutaj teraz tak, myślę, że jesienią, jak zasadzimy pierwsze wszystkie rzeczy i wszystko, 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 zrobimy sobie tutaj mały porządek. Ja sobie tutaj może zrobię jakiś taki mały sorting skrzynek, ale sorting skrzynek zrobię na zatrzymanym czasie. Ja wiem, że to jest delikatne, małe oszustwo, ale moim zdaniem, jeżeli mamy możliwość skorzystania z moda z zatrzymania czasu, to po prostu z niego skorzystam. Bo tak samo jak z dekoracjami, moim zdaniem lepiej jest po prostu zrobić to na zasadzie zastopowanego czasu, bo niestety, ale ogarnianie tutaj wszystkiego w Stardew trwa naprawdę bardzo, bardzo długo i bardzo dużo czasu po prostu na to schodzi niestety. Dobra, chodźcie, wydoimy. Jutro będziemy, słuchajcie, już mogli kupić świnki i owce, jeżeli dobrze pamiętam. Więc tutaj będziemy was nazywać też. No. I patrzcie, no i nie mogę Co tu się pokićkało? Dobra. Zwierzęta ogarnięte, to najważniejsze. 5:10. Super cucumberów, słuchajcie, musielibyśmy wyłowić 4. Jeżeli chciałbym tutaj ogarnąć motyw właśnie z tymi, o czym mówiłem wcześniej. Więc myślę, że może jutro, a dzisiaj spróbujemy Spicy Eela wyłowić. Jeszcze tak, Dish of the Sea gdzieś tu widziałem. Tu jest, więc weźmiemy, bo niestety, ale Spicy Eel też jest bardzo trudną rybą do wyłowienia. Liczę gdzieś tam na to, że będzie nam troszeczkę prościej, łatwiej, ale to się <laughs> oczywiście wszystko okaże. No i nie mam miejsca, kurczę. Mam drewno na skrzynkę jeszcze jedną. Ewentualnie, poczekajcie, może zróbmy tak, zorganizujmy to wszystko. Na razie robię totalny syf. Co ja mogę tu wrzucić jeszcze? Może to wrzućmy. Bajta to oczywiście wrzucimy sobie od razu do wędki. Mamy 62, więc teoretycznie powinno wystarczyć. A całą resztę rzeczy chyba sprzedamy tak na dobrą sprawę, bo tuńczyk, jajka, red mullet, egg. Strange bana właściwie możemy zostawić, bo to jest w sumie całkiem dobre żarełko. I to sprzedajemy. Dobra, czyli teraz lecimy do kopalni. Na bodajże chyba poziom 90, tam jest to ogniste bajorko i spróbujemy wyłowić Spicy Eela. Zobaczymy. Może się uda, może się nie uda. Ale liczę na to, że się uda, chociaż wiecie, wyłowiliśmy legendę, to mam nadzieję i dużą, że <laughs> damy radę też i to. O nie, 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 nie ten poziom, moment, 80 chyba.
Albo setny? A, setny poziom, okej, dobra. Dobra, jemy Dish of the Sea. No i tutaj właśnie musimy spróbować wyłowić Spicy Eela. Plus jest taki, że ta ryba jest cały czas w tym miejscu, więc nie musimy bać się o to, że skończy nam się pora roku i nagle się okaże, że nie będziemy mieli do niego dostępu. Tylko że tutaj niestety bardzo dużo gówna, za przeproszeniem, nam wpada, więc no cóż, zobaczymy. Jeżeli udałoby nam się złowić Spicy Eela, to od razu biegniemy, słuchajcie, na plażę i tam spróbujemy sobie jeszcze połowić Super Cucumbery, bo może się udać wyłowić je w sumie w miarę spoko, więc będzie fajnie. Nawet nie wiem, jaki Spicy Eel ma trudność łowienia, ale to już nawet nie będę chyba sprawdzać. Bo chyba nie ma sensu. A i tak musimy rybę wyłowić i tak, i tak, ale przynajmniej sobie nabijemy troszeczkę skilla, chociaż no tutaj niestety jest ten minus właśnie, że chyba tylko są Spicy Eele, ewentualnie karpie, plus niestety śmieci, których jest naprawdę dużo. Także <sighs> zaraz się okaże naprawdę, słuchajcie, że szybciej wyłowię Spicy Eela niż wyłowię tego, nie? Ale może jeszcze, wiecie co, się upewnię, czy może godzina jest odpowiednia, ale wydaje mi się chyba, że nie ma znaczenia, o której godzinie tutaj łowimy. Oj, to się, no nie, to się inaczej nazywało, Lava Eel. Tak, Any Season, Location, Mine Level 100 i jak sami widzicie, tutaj mamy na dziewiątym, w przypadku 9 mamy szansę na Magma Geody i na Spicy Eel i to będzie w sumie fajnie. Tak samo jak mamy szansę tutaj, widzę, że na złoto w przypadku trzech ryb. Więc czy ja wiem, czy jest jakoś to wybitnie opłacalna ryba? Myślę, że zważywszy na właśnie Spicy Eel, czyli na to jedzenie, które daje nam tam bodajże chyba speeda, myślę, że jest opłacalną rybą. Wiecie, zawsze nie będziemy, tak na dobrą sprawę, w większości wypadków nie będziemy musieli na przykład gotować, jak będziemy sobie szli do, powiedzmy, Skull Caverna, jeżeli będziemy mieli na tyle szczęścia, że parę razy po prostu dostaniemy żarełko, to będzie spoko. 8:10. Ale naprawdę, słuchajcie, ja nie mogę, absolutnie nie mogę przeboleć tego oktopusa. Nie wiem nawet, czy oktopusa byśmy byli w stanie kupić u cyganki, aczkolwiek z tego, co zauważyłem, ona tam ma ryby, więc może jest szansa, że on się pojawi. Absolutnie nie wiem, ale liczmy na to, że coś tam się po prostu ogarnie i się uda. Ale sami widzicie też, że ze Spicy Eelem jest podobnie, więc mam wrażenie, że te dwie ryby są do siebie bardzo, bardzo zbliżone i przez to niestety bardzo, bardzo trudne do ogarnięcia. I dodatkowo Lava Eel, nie Spicy Eel, tylko Lava Eel, barwi wodę na czerwono, bo niektóre ryby właśnie barwią wodę, tak jak Super Cucumbery farbią na fioletową, tak Spicy Eel na czerwoną, więc będziemy mieli takie, wiecie, małe Małe koloranko, że tak powiem, w fishpondach. Nie wiem, które ryby jeszcze. Wydaje mi się, że chyba jakieś na zielono chyba też farbowały? Nie wiem, jest chyba kilka tylko ryb, które farbią wodę, ale to zobaczymy sobie. I zobaczcie, i stoję jak ten debil, macham kijem <laughs> i nie chce mi wypaść ta ryba, która powinna. O, come on. Całe szczęście, że mamy te Dish of the Sea, bo powiem wam szczerze, że to, mówię, zwiększa nam bardzo, bardzo mocno, bardzo mocno nam to zwiększa tutaj nasz spławik i szanse. Chociaż szansa chyba nie ma absolutnie nic do znaczenia. To bardziej jest tylko poziom skilla, w sensie ten paseczek. No ale mówię, plus 3, no to mamy 11. No maksymalny... Nie wiem, czy jest jakieś jedzenie, które daje plus 4 do fishingu. Wydaje mi się, że chyba plus 3 to jest maksimum, jakie możemy osiągnąć. Wiecie, plus tu jest taki, że zdobędziemy sporo śmieci, które będziemy mogli tak na dobrą sprawę poddać recyklingowi. Ale no zobaczcie, łowimy tutaj od której? 17? Zaraz nam się <laughs> czas skończy, a nie wyłowiliśmy jeszcze ani razu. Więc w sumie trochę taki squid. Troszeczkę. Oktopus, nie squid. Nie wiem, dlaczego mi się te dwie. W ogóle jaka jest różnica pomiędzy ośmiornicą a... Znaczy squid a oktopus? Jak to jest jak by to było po polsku? Oktopus, aha, ośmiornica i squid? Meduza? Chyba tak. No nie wiem, nie znam się. No it's getting late, świetnie, 12. Więc mamy teoretycznie trochę czasu, ale myślę, że nie będę tutaj czasu marnował na powrót, w sensie, że zostaniemy tutaj do samego końca, tylko po prostu tak, ja wiem, pierwsza 10 się stąd zmyjemy. Akurat jesteśmy koło windy, więc myślę, że powinniśmy na spokojnie do domu sobie dojść. Ale już widzę, że dzisiaj chyba tego nie wyłowimy. Trzeba było, wiecie co, jednak iść chyba na super cucumbery. O! No zobaczcie, jak to badziewie się... Stój, żeż... Stój, stój, stój! Noż ty szmatko jedna z mikrofibry. Dlaczego te ryby są tak pieruńsko trudne? Dlaczego? Nie wiem, mam w sumie najlepszy spławik tak na dobrą sprawę chyba, który jest do tego przystosowany. Chociaż nie wiem, czy jest lepszy. Ale naprawdę, sami widzicie, że te ryby po prostu tak źle, tak się je źle łowi, że to jest po prostu dramat.
Pech totalny, totalny pech. Totalny pech. No ale dobra, słuchajcie, jutro jest, mówię, ostatni dzień, w którym będziemy mogli spróbować wyłowić oktopusa, więc tutaj też nie będę za bardzo się wysilać, jeżeli chodzi o nasze rzeczy na farmie. Po prostu tam pójdziemy od razu ruszamy na plażę, próbujemy łowić, mamy jeszcze kilka Dish of the Sea. No i co? No musimy spróbować to wyłowić. No nie ma tutaj innego wyjścia. Także słuchajcie, idziemy spać, a ja wam za dzisiejszy odcineczek bardzo serdecznie dziękuję. Słyszymy się oczywiście w kolejnym. Dzisiaj nie zarobiliśmy jakoś wybitnie dużo, ale no jeszcze trochę. Także co? Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia. Cześć, pa pa.
No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam Was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa!